Dwa bardzo precyzyjne crushery marki Brabantia. Tutaj widać, jak rewelacyjnie sobie radzą. To jest sól, to jest pieprz, wszystko drobniutko skruszone. Pojemniczek na sól oznaczony literką S, na pieprz oznaczony literką P, tak byśmy nigdy się nie pomylili. Natomiast muszę tutaj powiedzieć, że rewelacyjnie te crushery radzą sobie także z twardymi przyprawami, na przykład kminkiem, i bardzo Wam polecam do używania ich nie tylko przy soli, bo potrawy naprawdę super smakują świeżo mielonymi przyprawami potraktowane. Ważne tutaj jest, że te crushery są bardzo łatwe do napełnienia. Wystarczy rozkręcić mechanizm, by uzupełnić zawartość, którą także widać przez szybkę i dzięki temu wiemy, kiedy potrzeba dosypać. Ze swojej strony bardzo polecam, jestem super zadowolona z produktu i myślę, że powinien się znaleźć w każdej kuchni.